Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj nietypowo, po raz pierwszy przychodzę do Was z tagiem, więc jest to zupełnie nowość na moim kanale. Jeszcze nigdy takiego filmu nie nagrywałam. Jakiś czas temu dostałam pytanie w komentarzu, czy nagram właśnie tag ciążowy i zdecydowałam się jego nagrać. Znalazłam kilka pytań w internecie i odpowiem Wam na nie właśnie dzisiaj na tym filmie. Możliwe, że w przyszłości nagram jeszcze jakiś tag, zobaczymy jak ten film się przyjmie tutaj na kanale, więc nie przedłużając odpowiem Wam na 15 pytań, jakie znalazłam w internecie dotyczącym właśnie tagu ciążowego. Pierwsze pytanie brzmi, jak się czułam, kiedy dowiedziałam się, że jestem w ciąży? Jak ja dowiedziałam się, <laughs> że jestem w ciąży, to było bardzo, bardzo wcześnie, ponieważ dowiedziałam się w niecałym piątym tygodniu. Tak naprawdę w dniu spodziewanej miesiączki test wyszedł mi pozytywny. Na USG jeszcze nie było widać żadnego pęcherzyka, żadnego zarodka, nie było widać nic oprócz zmiany w moim prawym jajniku. Podejrzewano u mnie ciążę pozamaciczną, więc mój początek ciąży, tego jak się dowiedziałam, że jestem w ciąży, nie był do końca szczęśliwy, bo nie wiedziałam, czy jestem w ciąży takiej prawidłowej, zdrowej, czy jednak jest coś nie tak. Ale już jak w szpitalu po kilku dniach potwierdzono, że faktycznie jakiś pęcherzyk się pojawił, że nie jest to ciąża pozamaciczna, to czułam bardzo dużą ulgę, bardzo czułam się jednocześnie szczęśliwa, jak i bardzo się denerwowałam, bo i tak musiałam czekać jeszcze na dalsze wyniki badań, ponieważ miałam krew w brzuchu, tak jakby wolny płyn, który się poruszał. Miałam też obok tak jakby tego pęcherzyka ciążowego jakąś tak jakby przestrzeń, przez którą wędrowała ta krew z macicy do jamy brzusznej, więc no to był czas bardzo dużego stresu u mnie. Dużo musiałam leżeć, odpoczywać i czekałam na badania u pani ginekolog, która po tygodniu potwierdziła, że faktycznie jestem w ciąży, ale jest to jeszcze na tyle wczesna ciąża, że praktycznie nic nie było widać. Była dopiero jakaś taka maleńka kropeczka. No i to był piąty tydzień ciąży, jak byłam właśnie u pani ginekolog potwierdzić to, czy jest tam faktycznie w środku dzidziuś, czy nie. I nie można było jeszcze nic więcej na ten temat powiedzieć, ale faktycznie okazało się, że jestem w ciąży i to było już takie szczęście, ulga i bardzo się cieszyłam.
Jak powiedziałaś przyszłemu tatusiowi? Jeżeli chodzi o naszą sytuację tym razem, Maxowi powiedziałam od razu po wyjściu od lekarza, do którego poszłam w dniu spodziewanej miesiączki, ponieważ bardzo bolał mnie brzuch, czułam, że coś jest nie tak, bolał mnie prawy jajnik i zrobiłam tak jakby w trakcie dnia test ciążowy. Wyszedł on pozytywny, więc od razu postanowiłam pojechać do pani ginekolog, która była bardzo blisko mojego miejsca pracy i właśnie tam się dowiedziałam, że jest jakaś zmiana w jajniku, że prawdopodobnie jest to ciąża pozamaciczna i mam się spakować do szpitala. Dostałam skierowanie i po prostu się udać na oddział i czekać na rozwój sytuacji. Więc kiedy Maxowi mówiłam, że jestem w ciąży, nie wiedziałam, czy jestem w ciąży pozamacicznej, czy jest to prawidłowa, czy nieprawidłowa ciąża, więc to był taki stres i no płacz, więc to nie było dosyć przyjemne. Ale jak już się okazało, że jest to faktycznie prawidłowa ciąża, że nie będzie żadnego zabiegu, że nie jest to nic złego, że będzie dzidziuś, to już była wielka ulga i wtedy już się cieszyliśmy. Czy czekaliście 3 miesiące, aby pochwalić się o ciąży? Tak naprawdę kilka osób wiedziało już od tego samego początku, jak byłam w szpitalu, ponieważ się pytali, o co chodzi, co jest grane, czy moja mama, czy niektóre koleżanki, no już wiedziały wcześniej ze względu na to, że musiałam coś powiedzieć. Podejrzewali właśnie u mnie ciążę pozamaciczną, więc musiałam się niektórym osobom po prostu zwierzyć. Więc nie do końca czekaliśmy 3 miesiące. Max zanim powiedział kolegom i zanim chciał właśnie oświadczyć to całemu światu, to właśnie czekaliśmy z tym 3 miesiące, ale takim bliższym osobom powiedzieliśmy już wcześniej, więc tak to wyglądało. Czy to Twoja pierwsza ciąża? Nie, nie jest to moja pierwsza ciąża. Mam już 4-letnią córkę. Czy chcesz mieć więcej dzieci? <laughs> Zawsze miałam taki plan, jak wyobrażałam sobie to, jak będzie wyglądało moje życie w przyszłości, to marzyłam o tym, żeby mieć parkę chłopca i dziewczynkę i na tym koniec. Teraz jak wiem, że będę miała 2 dziewczynki, to nigdy nie wiem, co może być za kilka lat, może za 10, 7, nie wiem, 5 lat zdecydujemy się na trzecie i będzie akurat chłopiec i będziemy mieli trójkę. Nie wiem, zobaczymy, jak to będzie, jeżeli będziemy mieli warunki, jeżeli będzie taka możliwość i jeszcze będziemy mieli siły na trzecie dziecko, to czemu nie? Ale to na razie skupię się na drugim, bo jeszcze się nie urodziło i nie będę myśleć w przyszłość, czy... Ale no myślę, że chciałabym, ale kiedy, czy w ogóle, to zobaczymy w przyszłości. Czy chcieliście znać płeć dziecka? Chcieliśmy znać płeć dziecka. Tak naprawdę ja od samego początku przeczuwałam, że będzie to dziewczynka. I Max też. Tak samo jak na początku pani doktor powiedziała, że będzie na 90% chłopiec. Nie do końca w to jeszcze uwierzyłam, chociaż moja rodzina uważała, że faktycznie będzie to chłopak. Dużo osób powiedziało, że właśnie na chłopaka wyglądam, no nie wiem, no takie były przypuszczenia, ale już z każdym kolejnym USG pani potwierdza płeć żeńską i ostatnio na USG też zrobiła piękne zdjęcie centralnie pupci, gdzie widać, że tam nic nie może być, ale no wszystko może się zdarzyć. Mój brat przez 9 miesięcy miał być dziewczynką, urodził się jako chłopiec i też zdarzyła się taka pomyłka, więc no nie wiem, zobaczymy. Ale my chcieliśmy znać płeć dziecka, tak dla świętego spokoju, żeby móc przygotować wyprawkę, żeby zastanowić się nad imieniem. Nie mieliśmy czegoś takiego, że chcieliśmy czekać i mieć niespodziankę przy porodzie. Czy chcieliśmy chłopca, czy dziewczynkę? Ja od zawsze chciałam mieć parkę, tak jak już mówiłam. Chciałam mieć chłopca i dziewczynkę, to było zawsze takim moim marzeniem. Zawsze chciałam mieć starszego synka, żeby opiekował się młodszą córeczką. No ale Oliwka urodziła się już jako pierwsza, więc teraz będzie się opiekowała siostrą. Śmiejemy się z Maxem, że te dwie dziewczynki dadzą nam popalić więcej niż jeden chłopiec. Oliwka jest naprawdę bardzo mądrą dziewczynką i czuję, że drugie będzie tak samo cwane i mądre jak Oliwka, więc no będziemy mieli dużo roboty przy dwójce dziewczynek. Ale fakt faktem jest tak, że chciałam mieć chłopca drugiego, no ale nie płaczę z tego powodu, że będzie córeczka. Wręcz przeczuwałam, że będzie to właśnie dziewczynka, więc super. Czy macie wybrane już imiona? Mamy wybrane imię dla dziewczynki, chociaż od samego początku, tak naprawdę od ciąży z Oliwką, mieliśmy już wybrane imię dla synka. Bardzo chcieliśmy nazwać naszego syna Borys i to już było, takie ustalenie już padło, jak Oliwka miała przyjść na świat i było właśnie potwierdzone, że jest to Oliwka, więc nie Oliwka, a Borys, ale że nasz syn będzie nazywał się w przyszłości Borys. No i tak naprawdę cały czas <laughs> mówiliśmy, Oliwka czekała na Boryska, chciała mieć brata, do Bociana krzyczała, żeby przyniósł jej brata z innego kraju, więc no cały czas krążył ten chłopiec nam po głowie.
I nie zastanawialiśmy się nad imieniem dla dziewczynki. Ale jak się okazało, że będzie to dziewczynka, postanowiliśmy właśnie wybrać imię i Maxowi bardzo się podobało Pola. Mi jakoś nie bardzo te imię <laughs> przypadło do gustu, więc wypisywałam mu imiona, jakie ewentualnie mi się podobają i żeby on zobaczył, czy jemu się coś może spodoba, może coś pierwszy raz usłyszy. I padło imię Blanka i faktycznie na chwilę obecną Max zaakceptował bardzo to imię, Oliwcia też, więc prawdopodobnie urodzi się Blanka, ale może jeszcze zmienimy zdanie, może jeszcze jakieś inne imię nam wpadnie w ucho i będzie nam się bardzo podobało. Na chwilę obecną noszę w brzuszku Blankę, więc no to taka nowinka, bo chyba jeszcze o tym nie wiecie. Twoja ulubiona część bycia w ciąży? <laughs> Nie wiem, czy jest jakaś ulubiona. Ogólnie lubię być w ciąży. Nie wiem, nie będę tutaj się wypowiadać. Nie ma chyba najbardziej ulubionej <laughs> części. Po prostu lubię być w ciąży i tyle. Jaki jest Twój plan na poród? Z doświadczenia porodu z Oliwką, to jak to wszystko się potoczyło, teraz nie mam żadnego planu na poród. Tak naprawdę bardzo chciałabym urodzić drugie dziecko naturalnie, ale to czy będę mogła, czy znowu nie będzie jakichś komplikacji, to się okaże tak naprawdę w praniu. Na chwilę obecną wszystko zmierza ku dobremu i na chwilę obecną jesteśmy gotowe na poród naturalny, ale jak będzie już ostatecznie, no to się pewnie dowiemy w szpitalu. Planu na poród nie mam, więc na nic się nie będę już nastawiać. Tak jak z Oliwką byłam nastawiona, że urodzę naturalnie, nie będzie żadnej cesarki, że to nie dla mnie, że w ogóle nie ma mowy, że nie mnie to spotka. Tak teraz uważam, że wszystko może się znowu zdarzyć, więc nie mam planu na poród. Czy planuję karmić piersią? Bardzo bym chciała karmić piersią. Mam kilka takich z obserwacji z ciąży z Oliwką, z tym jak później ją karmiłam. Znaczy nie karmiłam jej piersią, ponieważ kiedy Oliwka się urodziła, została przeniesiona do pokoju tak jakby pielęgniarek, w inkubatorze leżała i ja nie miałam możliwości od razu przystawić ją do piersi. Później w kolejnych dobach jej życia ściągałam pokarm, bo Oliwka już nie potrafiła tak jakby zasać, ona już Przyzwyczaiła się do smoczka, że z łatwością może się najeść i była bardzo leniwa i nie chciała po prostu pić. Ja z nerwów, że ona będzie głodna, wolałam ściągnąć ten pokarm i dać jej w butelce, niż właśnie przystawiać ją na siłę do tej piersi. Było kilka prób, była pani, która zajmuje się właśnie przystawianiem dzieciaczków do piersi, próbowała nas wspólnie nauczyć, ale jakoś to po prostu nie wyszło. I przez 3 miesiące ściągałam pokarm dla Oliwki, a później po prostu z dnia na dzień zaczął mi zanikać i tak naprawdę bardzo małe ilości ściągałam, więc to nie było super dużo, więc wolałam ją później już karmić mlekiem z proszku, żeby po prostu się mi dziecko najadało i chciałam mieć pewność, że będzie rosło, a nie pewność, czy moje mleko jej wystarczy, czy nie wystarczy, bo naprawdę bardzo mało tego mleka było. I tak, teraz planuję karmić piersią i bardzo bym chciała. Myślę, że jeżeli urodzę naturalnie drugie dziecko, to mi to też dużo pomoże, bo po cesarce długo dochodziłam do siebie, Oliwka była osobno, ja byłam osobno, więc to było zupełnie inna historia, ale jeżeli się uda, to chciałabym bardzo karmić naturalnie. Takie, no mam po prostu swoje marzenia. Zawsze chciałam urodzić naturalnie chociaż jedno dziecko i karmić piersią, więc no mam nadzieję, że tym razem się uda. Z Oliwką, tak jak mówię, była to zupełnie inna historia, więc no nie udało się dużo rzeczy zrobić, czego chciałam, co planowałam. Czy planuję powrót do pracy? Oczywiście planuję powrót do pracy, nie mam zamiaru siedzieć w domu po porodzie zbyt długo. Znaczy, nie mówię, że nie, ten rok jak najbardziej zostanę z dzieckiem. Później stopniowo będę na kilka dni, kilka godzin tygodniowo chodzić do pracy. Nie chciałabym po prostu się zasiedzieć, tak samo jak zasiedziałam się z Oliwką, chociaż z Oliwką wcale długo nie byłam w domu, bo 2,5 roku, więc i tak nie jest to najdłuższy okres, kiedy można siedzieć z dzieckiem, bo wiem, że są mamy, które po 4-5 lat siedzą z dzieckiem, zanim pójdzie do szkoły i dopiero wtedy idą do pracy, ale ja lepiej się czułam, kiedy chociaż na kilka godzin mogłam wyjść do ludzi, do pracy i tak było mi wygodniej, więc myślę, że jakoś to pogodzimy i po roku będę mogła na kilka godzin wrócić do pracy. Tym bardziej, że Max ma też taką pracę, że może troszeczkę zająć się dzieckiem, czy szybciej odebrać, więc nie będzie problemu, że dziecko musiałoby siedzieć w żłobku 8 godzin czy 9. Czy będę sama gotować dla dziecka? Planuję gotować sama dla dziecka. Czasami wychodziło to różnie, na przykład przy Oliwce. Z reguły starałam się gotować dla niej.
Ale były też sytuacje, kiedy po prostu dałam jej deserek ze słoiczka albo właśnie jakieś gotowe danie, ale raczej będę starała się gotować, będę w domu, więc nie będzie problemu, a przy okazji będę gotowała też obiad dla domowników, więc to nie jest jakoś super dużo, nie zajmuje czasu ugotowanie dla dziecka, więc będę raczej gotować. Zobaczymy, jak wyjdzie w praniu. Na pewno będę miała jakieś zapasy deserków w lodówce, żeby w razie W, gdyby mnie nie było, a Max był, mógł coś podać dziecku czy coś takiego. Czy masz pomysł na urządzenie pokoju dziecka? Nie będziemy urządzać pokoju dziecka, tylko kącik dla Blanki. Z tego powodu, że Oliwka w swoim pokoju ma dużo zabawek. Oliwka też nie śpi w swoim pokoju, bo jej na to nie pozwalam. Wolę mieć ją przy sobie, bardzo blisko nas. Więc nie miałabym odwagi położyć dzieci do osobnego pokoju i spać tutaj i nasłuchiwać w nocy, więc będziemy mieli kącik. Przerwało. Będziemy mieli kącik, tak jak już mówiłam, właśnie tutaj w tym pokoju i zdecydowałam się, że w przyszłości na pewno Oliwka z Blanką będą miały swój pokój razem, będą w nim kiedyś spały, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Na chwilę obecną Oliwka śpi przy mnie i tak samo Blanka będzie miała tutaj łóżeczko blisko naszego łóżka, żeby mogła zawsze do niej wstać, zerknąć i tak, będzie miała po prostu kącik. Jakie masz zachcianki ciążowe? To jest już ostatnie pytanie. Zachcianki ciążowe. Nie wiem, nie mam aż takich zachcianek typowo, że muszę zjeść ogórka z czekoladą czy jakieś inne dziwne rzeczy, ale na pewno mam wielką ochotę na tatara i nie chcę ryzykować, nie chcę jeść tatara, zbyt duże jest to ryzyko, dlatego na razie wytrzymuję bez. Bardzo lubię ostatnio kwaśne rzeczy, kwaśne mandarynki czy sorbet cytrynowy. Lubię kwaśne i lubię właśnie, i mam ochotę na tatara. Tak naprawdę nie mam jakichś super zachcianek ciążowych, nie jem dziwnych rzeczy, więc no myślę, że to można zaliczyć do zachcianek właśnie te kwaśne rzeczy, ale tak poza tym to nie. Więc to by było na tyle z tych pytań. 15 pytań, jakie znalazłam w internecie właśnie na temat tagu ciążowego.
Mam nadzieję, że te pytania Wam się podobają, odpowiedzi też Was zadowalają i że może czegoś nowego się dowiedzieliście na nasz temat. Bardzo dziękuję Wam za uwagę i cieszę się, że jesteście. Mam nadzieję, że nasze grono się będzie powiększać z dnia na dzień. Już niedługo pojawi się więcej filmów, bo tak jakby jestem w domu i mam czas i chęci nagrywać jeszcze. Więc nie przedłużając, bardzo dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia już w kolejnym filmie na moim kanale. Buziaki!